Proszę Państwa, witam. Przepraszam na wstępie, pomyliłem się poprzednim razem. Prawdopodobnie to jeszcze temat jest badany, ale zaszkodziła mi klątwa z Izraela rzucona na Lechitów. Albo flaczki po Zamojsku rzucone na promocję. Nowe fakty nastąpiły i prawda wymaga zdemaskowania. Dlatego ja wam teraz powiem, skąd to wszystko jest, co się dzieje i po co. Psy wywołały. Powtarzam. Psy. One to wszystko. Tak. Normalne psy. Nie te, co strzelają do czarnoskórych, tylko te w waszych domach, co się liżą po jajkach albo po jajnikach. Proszę bardzo, przyjrzyjcie się nagraniu. Ten pies wiedział. Teraz zdziwieni, tak? O, jak to? Strach to. Tak żeście się zaaferowali tymi komputerami, że przespaliście, jak psy ewoluowały. Ja mam kolegę, on się zna, psa wychował od takiego. I to jest też człowiek kwestionujący to, co widzi. Nie przyjmuje jak baran, co ci naukowcy wszyscy tam mówią, opłacani przez, wiecie, jednych albo drugich. I on obserwował tego psa. I co zauważył? Następujące zachowanie. Rzucił patyk, pies pobiegł, wziął, ale już nie chciał oddać. Znaczy, psy zaczęły rozumieć święte prawo własności i je egzekwować. Pod Głogowem jeden ponoć nawet ewoluował w kuca. Inny przypadek, pyta go kiedyś, co Niemcy ukryli w bursztynowej komnacie pod zamkiem Książ, a on mu mówi au! Czyli symbol chemiczny złota. Dokładnie. Innym razem go pies zamknął na balkonie, ten się wkurzył, bo słyszy dzwonek do drzwi i mówi do psa, otwieraj! Pies ani drgnie. Nagle patrzy, kto spod bloku wychodzi? Komornik. Także psy też rozumieją alimenciarstwo i inne zajęcia współczesnego człowieka. Ba, jeden się nawet nauczył grać na trąbce. Co prawda fałszuje, ale też potrafi podać łapę. Znaczy, rozumie, jakie są realia show biznesu. Proszę Państwa, do czego zmierzam? Przespaliśmy moment, jak psy ewoluowały. I teraz w rozważaniach nad genezą koronawirusa należy w pierwszej kolejności zadać sobie pytanie, kto na tym zyska? Proszę bardzo, twarde dane. Przed koronawirusem psów w schroniskach dużo. Po koronawirusie mało. Pytacie o źródło? Szkoda, że u lekarza jak jesteście, to nie pytacie. Byście się zdziwili. Proszę Państwa, schronisko to nie przelewki. Tam są gangi, Psy są cwelone, jest kontrabanda, to są warunki, w których one chcą się wyrwać. Ja dotarłem do wypowiedzi, bo mam znajomości na psach, ja mam bardzo dobre z nimi. Proszę bardzo, nagranie.
Dostałem pytanie od właścicielki, kto rozwalił kanapę. I położyłem łapę na ziomku, następnego dnia go nie było. Zrozumcie, ja nie mogłem tam pójść. Ja mam dwójkę dzieci. No, koleżka trafił na dożywocie za pogryzienie listonosza na służbie. Ten zaraz zadzwonił po posiłki. Cyk go powinęli na cztery osiem. Bez procesu poszedł. Ale ten to miał szacunek na ośrodku. Gorzej miał inny ziomek z Mokotowa, co na Pradze szczał, wbił praski na terytorium. Potem za jakąś pierdołę go powinęli. No głupi był, dał się złapać z kiełbą w pysku. Jak się dowiedzieli w kiciu, co odjebał na mieście, wiecie co się z takimi robi? Wujas poszedł na pół roku. Pół roku miał być i wrócić do normalnego życia. Coś tam odszczeknął do strażnika, dali go do wściekłych. Nie ma już wujasa.
Powiedzcie, kto tak chce żyć? W końcu się skrzyknęli, mamy to, co mamy. Myślicie, że to jest przypadek, że akurat pandemia wybuchła w... Nie będę mówił głośno. Tam? Proszę Państwa, jeżeli psy mogą mieć gdziekolwiek mieć największe pretensje do, do człowieka, to właśnie tam. Pytanie, co z tym zrobić? Nie ma sensu, proszę Państwa, walczyć. My nie mamy takiego uzębienia. Mamy dwie nogi mniej, przypominam. Niby można się schylić na czterech, ale dobrze wiemy, że na tym etapie kwarantanny siedzenia w domu to... Ja trzeci tydzień nic ciepłego nie jadłem, bo mam patelnię na dolnej półce. To gdzie bieganie na czworaka? Ja widziałem pod Kauflandem, gdzie dziecko gościowi spadło. To po prostu je zostawił. Załkał raz, załkał drugi i odszedł. Ważna sprawa. Pamiętacie, jaka była pierwsza informacja po wybuchu pandemii? Że psy nie przenoszą. Ktoś sprawdza, skąd ta informacja wyszła? Z W H O! A zgadnijcie, z kim jest ta organizacja powiązana? Proszę bardzo, tu filmiki dwóch niezależnych psów skandujących tę nazwę. Wnioski pozostawiam wam. Trzeba współpracować, proszę Państwa. Trzeba współpracować. Wpadźcie na lokalne schronisko, zapytajcie, co przynieść, a już najlepiej adoptujcie psa. Tak, adoptujcie psa. Dobrze słyszycie. Ja na przykład z psami rozmawiam. Ja mam bardzo dobre z nimi. Mówiłem. I wam też polecam. W ten sposób zapewniacie sobie protekcję. I jak przyjdą nocą, prawda, jak to yy, drzwi za mocą, jak to pisał Krasicki, prawda, yy, przyjdą, zgrają i zachokają, Przyjdą porankiem i obudzą cię lizankiem, to ciebie oszczędzą. Niech ta pandemia się skończy, proszę Państwa. Naprawdę skapitulować przed psami to jest i tak mniejszy wstyd niż przegrać z Francją sześć zero w towarzyskim w dwa tysiące jedenastym. Pamiętamy. To jest moje przesłanie. Damian Skóra. Demaskujemy prawdę. Dziękuję bardzo. A proszę Państwa, jeszcze post factum chciałem jedną sprawę. dwadzieścia lat temu wyszedł singiel zespołu Baha Men. Skąd oni wiedzieli?
Przypadek?